Na sandomierskiej starówce zorganizowana została Wigilia dla mieszkańców Sandomierza i gości z powiatu sandomierskiego. Tradycyjne spotkanie odbyło się po przymusowej przerwie i zgromadziło liczną grupę mieszkańców. Przygotowana Wigilia zawierała w sobie wszystko, co najważniejsze: życzenia, kolędy oraz tradycyjne potrawy. Była to szczególnie ważna chwila dla tych, którzy spędzą święta w samotności. W atmosferę świąt Bożego Narodzenia wprowadziły wszystkich dzieci z przedszkola nr 5 w Sandomierzu. Przygotowany program artystyczny w pełni oddał istotę świąt. Samotność czy też walka z problemami w okresie świąt Bożego Narodzenia jest znacznie trudniejsza niż w inne dni. Polska tradycja i rodzinny charakter świąt sprawiają, że najważniejsza jest obecność drugiego człowieka.
Dzieci poprowadziły nasze myśli i serca do tego wydarzenia, z którego czerpiemy tę moc, żeby się dzielić na co dzień miłością. I niech Boża Dziecina umacnia nas, daje siłę, byśmy na co dzień umieli dzielić się radością, pokojem, dobrym słowem, by to Boże błogosławieństwo przemieniało się też w ten dar zdrowia dla nas wszystkich. Niech te dni świąteczne będą okazją do tego, żeby spokojnie spojrzeć na drugiego człowieka, który jest obok nas, na którego może czasami nie mamy czasu, może brakuje w tym zabieganiu rozmowy, uśmiechu i powiedzenia tej drugiej osobie, że jest kochana, że jest cenna. Chrystus nas do tego zachęca i niech to Boże błogosławieństwo towarzyszy nie tylko przez te święta, ale przez cały też przyszły rok.
Przygotowano prawie 500 zestawów ze świątecznym poczęstunkiem. W skład pakietu wchodziły pierogi oraz różnego rodzaju wypieki. Była to idealna okazja, by w tym magicznym czasie złożyć sobie życzenia i z optymizmem wyczekiwać nowego roku.
Niech magiczna moc wigilijnego wieczoru da Państwu radość, szczęście i ukojenie. Niech każda chwila świąt Bożego Narodzenia będzie piękną chwilą, Niech nowy rok 2022 obdarzy Państwa wszelką pomyślnością, radością, zdrowiem. Niech się skończy ta pandemia nareszcie. Wszystkiego najlepszego.
Kochani, wesołych, spokojnych, radosnych świąt spędzonych w rodzinnym gronie. Odpocznijmy, bądźmy razem z najbliższymi. Niech ten wspaniały okres, który jest przed nami, pozwoli również na bycie z rodziną, z bliskimi, dużo spokoju, radości, a w nowym roku dużo szczęścia. Niechaj ten nowy rok, który jest przed nami, będzie lepszy od poprzedniego. Przede wszystkim niechaj służy nam wszystkim zdrowie. Dziękuję bardzo, że mogę być z wami.
Na scenie zaprezentowało się także Stowarzyszenie Aktywny Senior. Mimo niskiej temperatury frekwencja dopisała, co jest najlepszym dowodem, że po okresie izolacji ludzie pragną się spotykać i razem świętować.
Dzieci tutaj wprowadziły nas w ten nastrój oczekiwania na Zbawiciela, bo to jest przecież najważniejsze. Wszyscy musimy być do tego przygotowani, by godnie przyjąć tą Bożą dziecinę, która się co roku, co roku rodzi. Będziemy się dzielić podczas Wigilii opłatkiem. To jest symbol miłości, pojednania i w takiej atmosferze to czyńmy, bo miłość, dobro wraca, jeśli my również dzielimy się z drugim człowiekiem. Życzę wszystkim błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i do siego roku 2022.